Cześć, musiałam stanąć pod drzewem, żeby cokolwiek widzieć, bo idę pod słońce. Tak świeci mi w twarz, że was kompletnie nie widzę, ale chcę wam pokazać, że tam przy całej promenadzie stoi pełno budek. I każdy po prostu przechodziłam tam i nie wiem, ile propozycji dostałam. Chodź, chodź, za 20 euro zabierzemy cię na Comino. O, na Gozo, wycieczka jakaś tam. Albo zwiedź z nami, coś tam, coś tam. A i wiecie, ktoś mi tutaj krzyczy, że za 20 euro, a ktoś z budki obok krzyczy, u nas za 18. Także widzicie, jeszcze bym się zabrała <laughs> gdzieś z nimi. No i te statki właśnie teraz ruszają, więc taka oferta po prostu last minute, bo jest 9:28 i tutaj dużo statków zaczyna swoje rejsy właśnie o 9:30. Ludzie teraz pakują się na pokład i powiem Wam, że jest tych ludzi całkiem sporo. Jeżeli jesteście zainteresowani taką wycieczką, to proponuję po prostu tutaj przyjechać, jeżeli chcecie jechać ze Slimy, bo nie powiedziałam, że jestem w Slimie, prawda? To przyjechać tutaj i po prostu pochodzić od budki do budki i zobaczyć, co oni tutaj oferują. Prawda? Bo tutaj są bardzo różne rejsy w różne strony, także na inne wyspy. I też ostatnio czytałam, że tak jakby mają taką, nie wiem, zmowę, że te ceny są wszędzie identyczne, no ale tutaj chcieli mi obniżyć o 2 euro, więc no nie wiem, może to też jest jakaś strategia, prawda? Powiem Wam, że dzisiaj te fale nawet takie, coś tu się dzieje, no nie jest tak zupełnie płasko na morzu, także patrzę, że tym statkiem dosyć mocno kołyszę. Słońce schowało się za chmurą, więc idę. W tym momencie mamy 23 stopnie, więc jak dla mnie to taka pogoda idealna, szczególnie jak teraz, no na chwilę, chociaż słońce schowało się za chmurę, więc nie świeci mi w twarz, jak nagrywam. No i dzisiaj stwierdziłam, że nagram takiego vloga, gdzie poruszę jakieś takie losowe tematy. Różne kwestie, może też odpowiedzi na komentarze, niekoniecznie nawet jeżeli one były pytaniem, to po prostu pogadam, przy okazji pokazując Wam, gdzie jestem. Tych większych statków stoi tam naprawdę sporo, bo one tak, wiecie, stoją jeden za drugim, jeden za drugim, więc tutaj nie do końca widać. A przed nami Valletta. Jak dla mnie tam zawsze coś budują. Przepraszam, co to za alarm, który mnie tutaj, no jasne, zagłuszajcie mnie. Tutaj też jakieś inne statki, tutaj panowie łowią ryby. Ciekawe, czy biorą. A tam oczywiście, jak to w Slimie, spory hałas. Trąbią, trąbią autobusy. O, słyszycie, jak trąbią?
Odstawiłam córkę do przedszkola, więc może od tego tematu przedszkola zacznę, jeżeli mi pozwolą i przestaną trąbić. Halo, nagrywam. Tak więc odpowiadając na pytania, jak tam poszło w tym przedszkolu, to powiem Wam, że super. Naprawdę super. No wiadomo, że może no to nie idealnie, ale nic nie płakałam, podobało jej się, chce codziennie tam chodzić. Na początku po prostu siedziała tak z boku i sobie obserwowała dzieci, co robią. Potem już się bawiła z jakąś dziewczynką, kolejnego dnia z chłopcem, więc powiem Wam, dzieje się, dzieje się. Na pewno jest to dla mnie duże zaskoczenie, bo ona nie była jakaś taka szczególnie chętna do zabawy z innymi dziećmi, gdzieś tam na placu zabaw. Wiadomo, że czasami tak, ale jak tak patrzę na takie dzieci, wiecie, odważniejsze i tak dalej, no to zastanawiałam się po prostu, jak to tam wyjdzie, ale jak na razie, no to jest super. No, bardzo się cieszę, że to tak dobrze wyszło i dalej wychodzi. Też dużo z Was pisało jakieś swoje historie tych dzieci bardziej nieśmiałych, że często to jest po prostu na początku taka właśnie obserwacja z boku, co tam się robi. No, ale też trafiły nam się bardzo fajne panie. Powiem Wam, że nie jestem zwolenniczką maltańskiego wychowywania dzieci, więc też jakoś tam miałam to gdzieś w głowie, że no nie wiem, jak to będzie. Coś chmury się zbierają. W zasadzie nawet mnie to cieszy. Lubię chmury. Czy ktoś się kąpie? Nie. Nikt odważny. Tutaj jak zawsze budowa. Maltańczycy są z natury chyba bardzo głośni. I to dotyczy w zasadzie wszystkiego. Oni nawet jak rozmawiają, to tak jakby, wiecie, krzyczą, tak gestykulują. I w moim odczuciu, patrząc, no będąc tu już prawie 7 lat, bardzo na te dzieci krzyczą. Krzyczą, też jakieś tam są klapsy i tak dalej. I właśnie mam wrażenie, że wszystko chcą tym krzykiem uzyskać. A te dzieci mają to gdzieś. No nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Ale powiedziałoby się, że, nie wiem, są niegrzeczne. Nie lubię bardzo słowa, że jakieś dziecko jest niegrzeczne, ale tak jakby ten autorytet trochę jest według mnie zachwiany. Na przykład w sklepie, i to nie była jakaś jednorazowa akcja, którą Wam opowiadam, tylko no zaskakująco często bywam w sklepach przez te 7 lat.
Że na przykład dziecko, wiecie, biega, wywala coś z półek i mama zaczyna naprawdę się drzeć, nie? Że zostaw to, jakieś tam Noa, to chyba takie dosyć popularne tutaj imię. Zostaw to, zostaw to i od razu klaps, klaps i to dziecko co robi? Dalej to rozwala i dalej hałasuje. I ona dalej krzyczy i to dziecko zaczyna krzyczeć, ogólnie jest hałas. A tak jakby w naszym domu no tego hałasu nie ma, my nie krzyczymy tak też, no po prostu w życiu nie krzyczymy. Całkiem tu ładnie. Zobaczcie. No. Mają ładny widok. I tutaj proszę zejście do morza. Ludzie się zbierają jednak do tego kąpania. No bo woda całkiem ciepła. No a u nas w domu tego krzyku nie ma. My rozmawiamy, ale my ogólnie tak z mężem, no jeszcze przed dzieckiem, po prostu nigdy nie krzyczeliśmy. Nie jesteśmy <laughs> osobami, które krzyczą. My skupiamy się na rozmowie i tak wszystko załatwiamy na spokojnie, co by się nie działo. Ja też jestem osobą, myślę, dosyć cierpliwą, która może tłumaczyć coś 100 razy i jest okej. To chyba, jak sobie teraz tak myślę, nabyłam dzięki mojemu bratu, któremu matematykę musiałam tłumaczyć 100 razy, po prostu to samo mówiłam, aż skumał i w końcu skumał. Także dziękuję bracie, ale wracając, ja nie zakładałam, że nie wiem, że panie w przedszkolu będą dawały klapsa jej czy coś takiego. Tylko zastanawiałam się, jak będą jakieś różne problemy rozwiązywane, jakie będą miały podejście i tak dalej. No bo wiecie, tutaj no jest inna kultura niż w Polsce, no nie da się ukryć. Ale jak na razie wszystko mi się podoba, zobaczymy wiadomo jak będzie dalej, bo to dopiero początki. No, ale jestem tak bardzo pozytywnie nastawiona. Też no nie chcę tutaj publicznie mówić, co to jest za przedszkole. Nie uważam za zbyt mądre robienie tego, za zbyt bezpieczne przede wszystkim. Ale też wiele osób, które przylatuje na Maltę, często dosyć spontanicznie, z dziećmi, chodzi mi, dosyć losowo, tak jakby przyporządkowuje te dzieci do różnych placówek, czy to szkoły, czy to przedszkola, czy to żłobki. A myślę, że warto jednak zapoznać się z jakimiś opiniami, bo na przykład jak rozmawiałam o tych przedszkolach w naszej okolicy, no to dowiedziałam się, że znaczna, znaczna większość przedszkoli wygląda tak, że jest po prostu stanowczo za dużo dzieci, jak na tę salę. Tutaj te przedszkola wyglądają inaczej. Moje, no, wiecie, no to było już bardzo dawno temu, ale moje przedszkole było takie bardziej Przestrzenne, było gdzie pobiegać i tak dalej. A tutaj często to jest taka mała klitka, więc jeżeli tam się wepchnie bardzo dużo dzieci, no to średnio chyba, nie? Więc to była taka rzecz, gdzie dosyć łatwo było się nadziać i gdybym nie rozmawiała z innymi mamami, to bym w ogóle o czymś takim nie pomyślała, bo bym sobie stwierdziła, no nie, no pewnie są tam jakieś limity i tak dalej, no tylko że te limity moim zdaniem są no, za duże. I w ogóle coś, co mnie bardzo zaskoczyło tutaj, że zarówno do żłobka, jak i przedszkola zabiera się własne jedzenie. Tutaj nie ma czegoś takiego jak catering, nie ma wyboru, czy przynosimy własne jedzenie, czy też po prostu kupujemy takie, które jest w przedszkolu. Tutaj każde dziecko przychodzi z pudełkiem i je to, co dostało od rodziców. Tak więc tutaj jest po prostu przerwa na lunch, a potem przerwa na przekąskę. No i co jest w pudełku, to będzie zjedzone. Dlatego tutaj mam do Was sprawę, no teraz to mi to w słońce mocno wyszło, no ale dobra. Jeżeli macie jakiś pomysł, co takiej, no jeszcze dwulatce wpakować do lunchboxa, to dajcie mi proszę znać. Albo jeżeli polecacie kogoś, kto takie coś pokazuje. Tylko że u nas jest tak, że po pierwsze, to muszą być rzeczy zdrowe. I niestety, nawet jeżeli rzeczy zdrowe wyglądają na niezdrowe, to one są takie, że tam trzeba iść zagadać z panią. W sensie Maltańczycy nie odżywiają się zdrowo. Nie. Bardzo lubią gotowce, przez co też no, są tacy bardziej okrąglutcy i tak dalej. No ale nie odżywiają się zdrowo i tam jest cała lista rzeczy, których nie można przynosić. I jak ja ją czytam, to ja zastanawiam się, kto coś takiego w ogóle pakuje dziecku do lunchboxa, nie? W stylu jakieś nuggetsy, frytki, pizzę, nie? Coś w ten deseń. Mówimy tutaj cały czas o dzieciach, które mają 2-3 lata, prawda? I na przykład tam jest też, że nie można muffinów. No i ja bym no, nie kupiła takiego muffina ze sklepu, tak, naładowanego nie wiadomo czym, no głównie cukrem, tylko po prostu bym sama upiekła bez cukru, tylko po prostu, nie wiem, z banana czy z płatków owsianych. No ale tak jakby wiecie, no te inne dwulatki nie kumają, że ten muffin to jest zdrowy. Jest też zasada, że jedzeniem nie można się dzielić, no bo nie wiadomo, kto na co ma uczulenie albo czego sobie życzą rodzice, żeby to dziecko jadło, więc każdy tylko może jeść ze swojego lunchboxa. I jeszcze jedna kwestia, która no najbardziej, że tak mi osobiście uwiera, że nie można w ogóle wnosić na teren tego przedszkola orzechów. Niczego, co jest z orzechami. I no moja córka po prostu bardzo lubi orzechy najróżniejsze, czy też masło orzechowe. Też często jak coś piekę, to właśnie dodaję tam masło orzechowe. No ale nie można, przez to, że no, te alergie są dosyć popularne. Ja to rozumiem, żeby nie było, okej, chcą to rozegrać bezpiecznie, tylko że <laughs> tak jakby no mi to utrudnia. No bo pewnie mogę jej nawsadzać, tak, owoców i warzyw, ale ona jest tam prawie 6 godzin, no to chciałabym też, żeby miała coś takiego, wiecie, bardziej kalorycznego. Orzechy byłyby całkiem fajną przekąską, no ale nie. Na razie jej robiłam jakieś tam placki, czy gofry z dyni. Gofry przechodzą jak coś, nie są jako coś niezdrowego, więc spoko. Pewnie o te muffiny też kiedyś zagadam, no na razie jeszcze mi głupio, ale no. No i też ważna kwestia, zanim mi jeszcze napiszecie pomysł, tak jak mówię, ona jeszcze ma 2 lata i chciałabym, żeby cała się nie uświniła tym jedzeniem, no nie? Więc jasne, mogłabym dać jej spaghetti z jakimś pomidorowym sosem, ale wiecie, to może się źle skończyć. Tak więc niebrudzące, zdrowe i bez orzechów. Jeżeli macie jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu. Druga kwestia, czyli zbiórka, którą ostatnio tutaj robiliśmy i bardzo chętnie wpłacaliście i bardzo dziękuję za wszystkie wpłaty. Tutaj teraz Wam się pokażę licznik, który jest aktualnie, kiedy tego vloga edytuję. Reklamy w tym filmie też były bardzo chętnie oglądane. To w ogóle kwota mnie bardzo zaskoczyła. Właśnie przed chwilą sprawdziłam, że jest to 83,99. Oczywiście w euro tutaj mówimy. No i złotówka spada w tym momencie, jej wartość, prawda? Ale w tym przypadku jest to dobra wiadomość, bo po prostu tych złotówek będzie więcej, no a przeleję już w złotówkach. Wyświetlenia są najczęściej przez takie, no najpierw pierwsze 2 dni, potem ten trzeci dzień jeszcze trochę, a te kolejne to już tak raczej niewiele. Oczywiście jeżeli ta kwota się zwiększy, to po prostu potem dopłacę. Na razie to wychodzi prawie 405 zł. No i ja się normalnie rozliczam z YouTube'a, więc ja jeszcze od tego zapłacę podatek. No ale powiedzmy, że ten podatek, prawda, wezmę na siebie, żeby przelać tę kwotę 405 zł. Myślę, że to jest mega wynik, bo jeszcze wpłacały osoby z Instagrama i tam nie dawałam linku do tej skarbonki, tylko po prostu do tej zbiórki i tam też kilkaset złotych poszło, więc powiem Wam, że jestem w szoku, bo to oznacza, że około 4000 mogliśmy tutaj zebrać, no po prostu pff. Także bardzo wszystkim dziękuję za wzięcie udziału, naprawdę myślę, że zrobiliśmy coś dobrego. Mam nadzieję, że teraz Ada i Alan dobrze wykorzystają te pieniądze i przede wszystkim, że to leczenie się powiedzie. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze by chciał dopłacić, bo na przykład pierwsze słyszy, czy coś takiego, to zostawię link na dole. Ja też śledzę Ady vlogi. Już niedługo ruszają do Barcelony, więc też jestem ciekawa, jak to tam będzie wyglądało. Ustawiłam taki tytuł tutaj tego vloga, bo powiem Wam, że poza takim wsparciem i finansowym, i poprzez oglądanie reklam, i takim wsparciem słownym, oczywiście, że musiały się pojawić osoby, które no nie, nie podoba się, że to w ogóle, co tutaj robię, tragedia, jak mogłam ustawić tyle reklam w filmach. No i przede wszystkim, ile ja na tym zarobiłam. Nie wiem, wydaje mi się, że powiedziałam dosyć jasno, że te pieniądze nie idą dla mnie i ja rozumiem. Mnie też to osobiście często irytuje, jeżeli jakiś twórca pcha po prostu co minutę, co półtorej minuty jakąś reklamę. Ale czy ja to robię w jakimś filmie, takim wiecie, no po prostu, gdzie mam z tego jakiś zarobek? No nie, no bo jeżeli, to by była no, czysta hipokryzja, prawda? Sama nie chcę oglądać takich filmów, gdzie oglądam sobie minutę filmu i pół minuty reklam. I znowu minuta filmu i pół minuty reklam. Dlatego tyle tego nie wstawiam. Ale też, no, <laughs> musicie wiedzieć, że to nie jest tak, że pod każdym filmem, który ma 20 tysięcy wyświetleń, są takie zarobki, no bo tak jak mówię, no musiałabym tych reklam pchać tam bardzo dużo. Plus przypominam o istnieniu podatków. No ale oczywiście dostałam wiadomość, że tutaj, prawda, to będzie mój zarobek, że przecież tego nie wpłacę, tylko wykorzystuję tutaj was i to wezmę do kieszeni. No. To jest w zasadzie smutne, że ludzie od razu mają takie założenia, a właściwie ten jeden człowiek, no ale no co poradzę. No to pokazuję Wam oczywiście dowód wpłaty. Tak jak powiedziałam, tak zrobiłam. Ogólnie co do tych reklam, to powiem Wam, że tak jak sama nie lubię ani wstawiać, ani oglądać filmów, gdzie tych reklam jest bardzo dużo, to jeżeli tych reklam się wstawi na przykład jedną albo zero, to powiem Wam, że YouTube tego bardzo nie lubi. YouTube jest platformą, która też chce zarabiać. Więc jeżeli w filmie nie ma tych reklam, no to po prostu on tego filmu nie pokazuje ludziom, nawet subskrybentom, często, nie mówię, że tam w całości, tylko po prostu zasięgi są dużo mniejsze, no bo jemu to się nie opłaca, jeżeli w tym samym czasie ktoś może obejrzeć film, gdzie sam YouTube też zarobi, no to wiecie, trochę logiczne, prawda?
Powiem Wam, że to chyba jedne z najdroższych mieszkań na Malcie. Może nie jakieś tam najdroższe, ale na pewno właśnie jedne z droższych. No ale też z widokiem na morze, no może nie z mojej, <laughs> może nie z mojej perspektywy, ale tam jakbym stanęła na tym balkonie, no to już coś by było widać. Kolejnym tematem są moje płuca. W sensie cały czas dostaję jakieś wiadomości czy komentarze o tym, żebym zrobiła sobie jakieś badanie płuc. W sensie na przykład, bo ludzie zobaczą jakiegoś vloga sprzed miesiąca czy dwóch i tak dalej. Nie wiedzą, że wstawiłam już kolejne. Tutaj zapraszam oczywiście do subskrybowania, żeby być na bieżąco. Proszę, taka autoreklama. Ale to może powiem tutaj, <laughs> tak wiecie, prosto. Ja robiłam najróżniejsze badania płuc, żeby sprawdzić, czy tam wszystko jest w porządku. I jest, także spokojnie, spokojnie. Moje płuca mają się ok. Jak mówię, różne tam moje problemy są i były na tle alergicznym, więc no nie jest to tak duży problem, jak na przykład to, że miałabym zepsute płuca. Co oczywiście zdarza się czasami, biorąc szczególnie lek w chemioterapii, ten, który ja brałam. Tak więc ja rozumiem Waszą troskę i chęć pomocy, ale tak jak mówiłam, no to nie jest to, sprawdzałam. Tutaj jak na razie dopiero wszystko otwierają. Proszę, jakieś kawiarnie, jeszcze tłumów nie ma. Tutaj sklepy niektóre dopiero otwarte, niektóre jeszcze zamknięte. Może tutaj pójdę na ten plac, czekajcie. Chodźcie ze mną. Uuu, jakie gigantyczne fontanny. Wow, robią wrażenie, nie? Proszę, 10. Okej, podejdźmy bliżej. Wow, niesamowite. No i ceny w tych budynkach, zarówno jeżeli chodzi o kupno, jak i wynajem, no to oczywiście możecie się domyślać, że kosmiczne. I pytanie brzmi, czy się opłaca, jeżeli to jest takie okno w okno, balkon w balkon. Gdy przeprowadziłam się do Gdańska, może ludzie z Gdańska będą kojarzyć, bardzo mi się podobała koncepcja osiedla Garnizon we Wrzeszczu. I sobie zawsze myślałam, o rany, jak ja bym chciała w przyszłości tam kupić mieszkanie, żeby nie było stać i tak dalej, żeby po prostu takie idealne, wszędzie blisko i ładnie, no, super. Tylko że wtedy to osiedle się dopiero zaczynało budować. No i teraz, po tych już wielu latach, bo zestarzałam się, wiadomo, ktoś tam tańczy. No ale wracając do tego, że się zestarzałam, to tam teraz te budynki budują tak, jeden po prostu przy drugim, balkon w balkon, to zaraz sąsiad sąsiadowi będzie mógł podać rękę. Ceny nadal są kosmiczne, no ale teraz to gdzie nie są, prawda? Ale no już bym nie chciała tam <laughs> mieszkać, nie. Stanowczo szukałabym jakichś spokojniejszych miejsc. No i chyba ostatni taki temat, który chciałabym tu poruszyć. Może nie powinnam, bo Robię z siebie debila, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, ale na początku dzisiejszego spaceru spotkałam osobę, która mnie kojarzy tutaj stąd. Jeżeli mnie oglądasz, to bardzo pozdrawiam. I w ciągu 8-9 dni spotkałam 4 takie osoby. 4. To jest chyba jakiś rekord dla mnie. I powiem Wam, że za każdym razem ja się zachowuję jak po prostu jakbym wyszła z buszu. Ja nie umiem w jakieś small talki. Ja się wstydzę na maksa. Ja po prostu stoję, nie wiem, co powiedzieć. No nie wiem, ja jestem jakaś nieokrzesana. Nie umiem w rozmowy, nie umiem w jakieś takie normalne, ludzkie kontakty. Siedzi ten człowiek w domu całe życie po prostu przed komputerem i nagle wychodzi do drugiego człowieka i co powiedzieć. Więc wszystkich, których kiedykolwiek spotkałam, a raczej to wy mnie spotkaliście, bo ja nie wiem nigdy, że to wy, zanim się do mnie nie odezwiecie, to po prostu chciałabym przede wszystkim was przeprosić za stos jakichś różnych niezręczności, z mojej strony oczywiście. No i też może chciałabym <laughs> was zapewnić, że przy jakimś lepszym poznaniu ja jestem normalniejsza i się tak dziwnie nie zachowuję. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dajcie mi drugą szansę, proszę, bo ja nie umiem, naprawdę nie umiem. Uszą gdzieś czegoś takiego? No bo jeszcze, jeżeli ja kogoś spotykam z internetu, kogoś, kto też działa w internecie, ja go oglądam, ja cokolwiek o nim wiem, tak jakby no umówimy się, że idąc, o ja widzę tę osobę, że teraz zaraz się przywitamy, to jest zupełnie inna sytuacja. Ale jeżeli ja sobie po prostu idę, o, idę na spacer i nagle ktoś mówi, o, znam cię, i ja wtedy takie, naprawdę, naprawdę ja nie umiem, ja nie umiem, ja nie wiem, jak reagować. Masakra. Więc jeżeli mnie spotkaliście kiedykolwiek, to ja nie byłam taka dziwna tylko dla was. Ja taka zawsze jestem najwyraźniej. Nie wiem, już trochę w tym internecie tworzę i wiadomo, na początku, nie pamiętam, kiedy pierwszego widza spotkałam, ale pamiętam, że nawet nagrałam o tym film. Ale od tego czasu nie jestem w stanie powiedzieć, ile z was gdzieś poznałam, ale za każdym razem mijają lata, a ja się nie zmieniam. Nie umiem, nadal nie umiem. Więc to chyba nie przychodzi z doświadczeniem. No dobra, idę poszukać jakiegoś ciuszka. Człowiek już nie ma co ubrać, naprawdę. Chodzę jak wieśniak. Nie mogę za bardzo tutaj nagrywać, bo leci muzyka i zaraz mi zablokują film. Stanowczo częściej <laughs> zarabiam jednak na filmie dokładnie 0 niż te 83,99. No ale jest to największe centrum handlowe na Malcie. W Polsce pewnie nie zrobiłoby wrażenia, bo mamy ogromne centra handlowe, ale tutaj no całkiem, całkiem. Ile ja tam siedziałam, że zrobiło się tak gorąco. Co to ma być?
Już było tak fajnie, a znowu upał. Ale to ja już wracam do domu. Zakupy, no nawet udane. W sensie kupiłam sobie spodenki, więc szał. Zastanawiam się, kiedy tutaj pierwszy raz ubiorę długie spodnie. Myślę, że trochę jeszcze minie. No i kupiłam sobie kubki, powiem wam, i jeszcze talerz, więc no dzikie szaleństwo zakupów, no jak to inaczej nazwać. Ja już się zbieram do domu, więc ostatni raz tutaj wam pokażę widok i pa pa. Świetnie, zamknęli mi. To sobie zeszłam.